Słuchajcie, dwadzieścia lat pracuję w Excelu i nigdy w życiu nie zdarzyło się tak, że szef przyszedł do mnie i powiedział mi: słuchaj Ewelina, zrób dla mnie raport, y, tutaj masz informacje, które masz wpisać, y, tutaj, y, użyj tych i tych funkcji, zastosuj te i te narzędzia Excela, y, no i potem tylko zbierz to wszystko do kupy i daj mi taki gotowy raport. W rzeczywistości wygląda to tak, że dostaję zadanie i to ode mnie zależy, jak sobie je zorganizuję. Czy liczę ręcznie na kalkulatorze, czy w notatniku coś zapisuję, czy właśnie używam Excela i odciążam się z tej nudnej, manualnej pracy. Jaki jest pierwszy krok? Zbieram informacje, które dotyczą danego zadania, a następnie te informacje wpisuję do Excela. No ale co wpisać, gdzie wpisać, jak wpisać, w ogóle jak się za to zabrać? No właśnie, to nie jest tak, że rozwiązaniem takiego zadania jest jedna funkcja czy opcja Excela, to jest cały proces. Od momentu, kiedy dostaniesz zadanie, do stworzenia pliku, który będzie Twoim biurowym wsparciem. Chcesz nauczyć się praktycznie używać Excela w biurze? To zostań ze mną na dłużej.